Wyprawka do przedszkola, pokażę Wam moje wybory oraz powiem, na co zwracałam uwagę, wybierając różne produkty dla mojej córki do przedszkola. Ten film powstał w sumie na Waszą prośbę, ponieważ na Instagramie pokazywałam Wam otwarcia wszystkich tych paczek. Wszystko to, co tutaj widzicie, to pokazywałam Wam od razu na Instagramie, dlatego zachęcam Was, abyście zajrzeli na mój profil, bo tam wszystko pokazuję Wam na bieżąco i od razu. Z racji takiej, że miałam mnóstwo pytań po tym, o to, skąd były buty, a skąd była pościel, skąd były worki na ubranka, stąd właśnie pomysł, aby to wszystko Wam zawrzeć w jednym filmie. Także subskrybuj kanał i zachęcam do dalszego oglądania. Pierwsze, co zamówiłam, to worki na brudne i czyste ubranka. One mają rozmiar 28 na 30. One są podpisane, są z firmy gzubek.pl. Firma gzubek.pl głównie produkuje różne pufy, foteliki dla dzieci, chodzi głównie o mebelki. I ja sobie zażyczyłam, aby mi uszyto właśnie takie worki. Ja sobie zażyczyłam rozmiar 28 na 30. Pokażę Wam, jak on wygląda z książką wielkości A4. Także worek jest nieco większy i uważam, że taki rozmiar jest odpowiedni. Tu mieszczą się trzy pary cienkich spodenek, jeden gruby zestaw dresowy, do tego dwie pary koszulek, nie wiem, kilka par majtek, skarpetki i jeszcze tutaj jest sporo miejsca. Proszę bardzo, tutaj jest worek podpisany, to jest naszywka, więc ona nie powinna się sprać, nic tu się nic nie dzieje, nie muszę dodatkowo tego stemplować, jest podpisane, czyste ubranka i pod spodem, tu gdzie zakrywam, jest po prostu imię i nazwisko dziecka. Drugi worek z napisem brudne ubranka i również jest podpisane, do jakiego dziecka należy. Worek ma oczywiście ściągacz ze stoperem, ma również tutaj pętelkę, zażyczyłam sobie też pętelkę, żeby sobie zawiesić na haczyk w przedszkolu. No i co? Naprawdę bardzo fajne są, bawełniane, zwykłe, proste. Jeden taki woreczek kosztował 20 zł i w sumie za te dwa worki z przesyłką zapłaciłam 51 zł. Z racji takiej, że te worki, które mi tutaj najpierw przyszły, bardzo mi się spodobały i wykonanie, i naprawdę panie tutaj z firmy GZUBEK mi ekspresowo uszyły, bo patrzyłam też w innych firmach, ale czas oczekiwania był pod koniec września i po prostu bałam się, że nie zdążą mi przyjść na czas przed przedszkolem, więc dodatkowo jeszcze domówiłam pokrowiec na pościel. Tutaj w środku znajduje się pościel już z innej firmy, ale tutaj jest tak samo, taki sam wzór jak chyba na brudne ubranka, ze ściągaczem, też jest podpisane. O, jest tutaj bardzo ładny rysunek pościeli i pod spodem napis pościel i również jest podpisany worek.
Otwieram i pokażę Wam pościel, którą wybrałam i zamówiłam. Ogólnie chciałam, żeby ta pościel była naprawdę bardzo tania. Nie chciałam płacić za nią kilkaset złotych, czy powyżej, nie wiem, 200 złotych. Stwierdziłam, że to jest pościel do przedszkola, więc to jest dosłownie na godzinę drzemki. Jeszcze tego nie prałam, bo chciałam Wam tutaj pokazać. Pościel zamówiłam ze strony Moje Bambino i to jest pościel różowa z misiami, kołderka o rozmiarze 80 na 120, poduszka 35 na 50 i jedno prześcieradło z gumką bawełniane i za ten zestaw zapłaciłam 67 zł. Dodatkowo domówiłam jeszcze jedno prześcieradło do łóżeczek przedszkolnych 146 na 65, szare i kosztowało 20 zł. I tutaj w zestawie jest poduszka różowa, też była niebieska, szara, różne tam były kolory. No i do tego taka zwykła kołderka różowa w żółte misie. Także jest bardzo prosta i lekka. Ogólnie ten filmik ma na celu bardziej inspiracyjnie, żeby pokazać Wam to, co ja wybrałam i na co ja zwracałam uwagę. Wiem, że przedszkola i żłobki mają różne wymagania i to wszystko zależy od danej placówki, bo niektórzy nie wymagają na przykład pościeli. Tę pościel znalazłam tylko dlatego, że po prostu nasze przedszkole już poleciło nam konkretną stronę, konkretny produkt z danej strony, że te pościele są najbardziej odpowiednie, które pasują do łóżeczek przedszkolnych, a w dodatku też to, na co zwróciłam uwagę, to po prostu ta pościel nie jest droga. A trzecia sprawa jest taka, że jak rozmawiałam z przedszkolem, to powiedziano, że te kołderki są bardzo cieniutkie i lekkie. I rzeczywiście ta kołdra jest naprawdę cieniutka, a wiadomo, w przedszkolach po prostu bywa bardzo, bardzo ciepło. W ogóle ta piękna poduszeczka właśnie też jest z firmy GZUBEK. Dostałam właśnie już razem z tym drugim zamówieniem, także no prześliczne. Wykonują poduszki, namioty tipi, no ja jestem zakochana, także no nie mogłam się oprzeć i nie pokazać tego tutaj. Najtrudniejszy wybór, czyli kapcie do przedszkola. Chodziłam, słuchajcie, stacjonarnie, oglądałam kapcie, natomiast wszystkie były dość twarde i nie odpowiadały mi. Najpopularniejsze i te najdroższe kapcie z różnych firm również mi nie odpowiadały, bo zazwyczaj były tutaj mocno zabudowane, a zależało mi na kilku rzeczach. Zależało mi na tym, aby tutaj były jak najbardziej wycięte, żeby noga oddychała. Chciałam, żeby były na rzepy, bo moja córka już potrafi tutaj sama założyć buty na rzepy i tak dalej, spokojnie prawy, lewy sobie poradzi. Zależało mi na tym, aby były zakryte palce, pięty i żeby naprawdę były miękkie, czyli zginały się w tym miejscu. I zobaczcie, że ja tu nie używam jakoś zbytnio dużo siły Na ukos, żeby spokojnie się zginały. No i ten sam materiał, żeby był cienki. A rzeczywiście on jest tutaj cienki, nie jest jakiś tutaj mocno, wiecie, gruby. Nie chciałam, żeby po prostu stopa się pociła. I polecałyście mi na Instagramie różne filmy, mnóstwo tego było. I w sumie już byłam zdecydowana, żeby wybrać najpopularniejszą firmę, natomiast jakoś się skusiłam i po prostu wpisałam w wyszukiwarkę kapcie dla dzieci i wyszukałam właśnie taką firmę Cienta. Ja jej nigdy nie słyszałam, pierwszy raz ją w ogóle widziałam na oczy i tak naprawdę skusiłam się i zamówiłam je totalnie w ciemno. I powiem Wam szczerze, że właśnie to jest ten typ obuwia, jakiego szukałam. To jest hiszpańska firma, produkcja hiszpańska i słuchajcie, te buty, one pachną owocowo, sama ta podeszwa pachnie bardzo owocowo, nie wiem, jagodowo, takimi, przypomina mi się zapach z dzieciństwa, to zazwyczaj miały taki zapach jakiejś cukierki. Naprawdę są bardzo fajne. Ja zamówiłam rozmiar 25, niestety są u nas dużo, dużo za duże, także niedługo przyjdzie nowy rozmiar i zobaczymy, jak będą się sprawować, także zachęcam, żeby zobaczyć mojego Instagrama, bo tam wszystko będzie na bieżąco. Na stronie Cienta jest mnóstwo kolorów i różnych modeli kapci dla dzieci. Mi się te spodobały i te wybrałam i one kosztowały 99 zł, no i plus jeszcze tam wysyłka chyba 15 zł. Do tego przychodzą w takim naprawdę uroczym, fajnym pudełku. Także wydaje mi się, że będą w porządku i ogólnie podobają mi się, mają wszystko to, na co ja zwracałam uwagę i to, czego szukałam. I mam nadzieję, że już jak przyjdzie nowy rozmiar, no to wtedy sobie spokojnie z córką tutaj pomierzymy. Także jestem ciekawa. Ale przede wszystkim są miękkie. Cieszę się, że udało mi się znaleźć takie zwykłe, tanie i lekkie tenisówki, bo te buciki są naprawdę lekkie i na tym mi najbardziej zależało, także mi ogólnie bardzo się podobają. Zachęcam Was również do obejrzenia filmu z propozycjami książeczek o tematyce przedszkolnej. Przy wyborze produktów do wyprawki dla mojej trzylatki głównie skupiałam się na tym, aby były to wygodne rzeczy, praktyczne, a przede wszystkim też tanie, bo wiadomo, produkty dla dzieci potrafią być drogie, więc jakby cena też tutaj dla mnie grała ważną rolę. Jeśli chodzi o jakiekolwiek podpisywanie ubranek czy różnych rzeczy, bo wiem, że są różne naklejki, naszywki, pieczątki, na ten moment jeszcze się nie zdecydowałam. Jeżeli będzie taka potrzeba, to wtedy będę się nad tym zastanawiać. Jeżeli ten film Ci się spodobał, to koniecznie zostaw łapkę w górę. Bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie.